Witam was z powrotem w BioShock Infinite. Podbiegłem troszeczkę, żeby się mapa załadowała stamtąd. Będę pociągać niestety nosem, bo nie dość, że jestem troszkę chory, no to jeszcze mnie dopadła wiosna, bo się zaczęła i pylić zaczęło. To całe ścierwo. Bleh. Żartuję, ale naprawdę nie lubię wiosny. Z tego powodu, że jestem alergikiem. Dobra, nieważne, już dość o mnie. Chciałem tylko was jeszcze poinformować o jednej rzeczy. Ja zrobię niedługo filmik. Filmik oddzielny co do właśnie BioShocka Infinite, który będzie opowiadać o moich odczuciach co do tej gry, o tym, co uważam, że tu się dzieje. Zrobię to tak w środku gry, może po tej części, co teraz, może po tej serii tych paru odcinków, co teraz nagrywam. O, właśnie, włączę sobie stoper. Bo ktoś mnie pytał, czy mi się podoba a ja zamierzałem już nagrać taki filmik. No, wybaczcie. Beknęło mi się. Ja, przepraszam. Dobrze, rozumiem, że mamy zmierzać tam, bo mamy już prąd w łapie. A, zaraz, poczekajcie chwilę, bo jeszcze chyba wydawało mi się, że muszę przyciszyć trochę. Music może nie. Voice byłoby dobrze. Kurde, bo muzykę lubię słyszeć. O, zrobię tak. Będzie może lepiej mnie słyszeć. Okej, udało się i ruszamy na gondolę.
The gondola's coming!
He will abandon you, my sweet Elizabeth. Once he has what he needs, he will leave you alone. What else could you expect from a liar and killer of women?
Comstock.
Father, prophet, whomever you are, I'm leaving and there's naught you can do to stop me.
Oh, sweet child. That's where you're wrong.
<coughs> Nie wiedziałem, że ja mogę tędy sobie fruwać.
Rockets, be careful!
O, nieźle ścina. Wow! Ua! Naprawdę za dużo akcji się dzieje. Bon voyage!
Kurde, strasznie wiesza, wybaczcie. Schowamy się do środka, szybko. E? Może trochę się uspokoi, wiecie co, ja na razie wyłączę O kurwa mać. Już się trochę uspokoiło, ale... Mówię wam, coś nie tak. Ostatnio nagrywałem, to pięknie chodziła. Kończy nam się... E? O, lockpick. Papieroski. Nie palę, ale chętnie bym się uspokoił. Ta gra mnie... O, kapelusz czy coś. Nóż. O, ciekawy moment. Nie, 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 o nie. Możemy to wziąć, ale nie założymy tego. Spodnie to były. Znaczy, mamy spodnie już lepsze. Lockpick. Zamknięte? O, o kurde! O, o, bierzemy, bierzemy, bierzemy. A, nie ma! Jeszcze żyjesz?
Rejoice, for has no sting.
Jeszcze jeden powinien być.
Reap what you sow. Vengeance is mine, saith the prophet.
Coś jeszcze? Fajne. Nie wiem czy...
Mercy belongs to the Lord.
Nie, shotgun na pewno bierzemy. Ale wiecie co, wydaje mi się, że zamienimy miniguna na...
For death has no sting. Mercy belongs to the Lord. The innocent have nothing to hide.
Czego strzelę tym? Ej, zestrzeliłem mu łeb, a on ciągle za mną leci. <laughs> Głupi jestem, co ja robię? Aż! Dobrze. Wybaczcie, za bardzo się cieszę. Ile masz pocisków? 100 na 100, wolę tym jednak chodzić, jeżeli mam pełną amunicję.
Need some help with this.
Seems easy enough.
Okej, okej. Czy może...
There.
Rozumiem, wszystko fajnie, ale chciałbym jeszcze pozwiedzać chwilkę tutaj. Poszlajam się po tym, bo nie wiedziałem, że mogę tutaj tak tędy latać wcześniej. Poszlajam się trochę, jak znajdę coś ciekawego, to do was wrócę. Zrobiłem kółeczko, nic ciekawego nie było. Tamte drzwi tylko właśnie były, których już byliśmy, odpaliliśmy je prądzikiem. I możemy zmierzać dalej. Ruszajmy więc. Moja pani, ruszajmy.
When you were unconscious on the beach, you kept repeating a woman's name. Anna.
I don't want to talk about that.
I'm sorry, I shouldn't have pried. Where are you from, Mr. DeWitt?
New York.
What did you do there?
Business much like this. Not something that really caters writing on a resume.
It was a fine thing you came along when you did.
How do you think I ended up here? I gambled, and now I owe money to men you don't want to be in debt to. I come here to pay it back. Me busting you out. What do you think that was? Charity?
Who sent you?
Somebody who was willing to take my marker in exchange for you.
Se gadaj, gadaj, nie oddamy, Elizabeth. O! Tylko trzy nam zostały. Czy my tam byliśmy? Nie no, byliśmy tam. Tu jest w ogóle praktycznie nie ma ekranu ładowania. Zauważyliście? Jak wchodzi się do budynku, to tak. Nie, na razie tym pochodzimy. Co o? Coś zobaczyłaś? Moment, moment. I... Trochę chaotycznie. Wiecie co? Zmienię jednak na... To tu był karabin? Nie, coś mi się pokręciło. Gdzieś tu widziałem... Czy ja zwariowałem? Być może zwariowałem. Nie, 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 nie. Strzelbę mamy.
More money. Take it.
Much obliged.
A, tam, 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 okej. I coś tu błyszczy? Nie, to tylko latarnia <laughs> chyba mi się wydawało. Okej, weźmiemy karabin. Reaper mi polecał, żeby walić z niego z biodra, ponieważ w przybliżeniu za duży rozrzut ma. Może go posłucham. A może nie. O, więcej prania mózgu? Nie mówcie mi, że oni mają wciąż jej zwłoki. Jakieś tam zakonserwowane. Dollar bill, to sprawdzaliśmy, czy jest Veni Vidi Vigor? Jest. I ciągle tylko possession. Nie chcę possession, nie używam go. Wiem, że mi radzicie używać go na maszynach. No zaraz, zaraz, chociaż, chociaż, chociaż. O. Jak użyję to na tym, no. Co by tu ulepszyć, się zastanawiam. Snajperka? Nie. Pistoletu nie będziemy używać. Strzelbę bym sobie ulepszył, ale nie mogę. RPG. Nie, wiecie co? Dziękuję. Nie chcę tego użyć. Znaczy... O, jesteśmy w dobrym ustawieniu. Piorun i kruki. Chodziłem tak zawsze, jak pamiętacie, w dwójeczce. Zawsze chodziłem rojem. Rojem i błyskawicą. Okej.
So, looks like they call you the false shepherd.
And you the lamb.
Let's not call each other that.
Suits me.
How do you figure they'd know you'd be coming?
Either they've got a prophet on their side, or them that hired me also wrote the signs.
Har har. Why?
Got me.
Murder of Crows. Tak, my to już mamy. First Lady, pierwsza pani. Bez ochrony? O, ulepszymy sobie sól.
Feel better already.
Oczywiście. Uuu, ile forsy! Dokładnie, usiądź sobie. Ja tutaj poszperam. Jeszcze chwilę i zaraz ruszymy. Czy tutaj mogę przejść? Nie. Czy coś tu jeszcze błyszczy? O, mogłeś sobie siedzieć. Ja się wszystkim zajmę. A, czy my chcemy opuścić? Moment, moment, moment. Czy ja chcę opuścić? Wszystko jest dobrze. No to lecimy.
You all right?
I want to see Paris. I want to see everything.
It's up to you now. There's no one...
Wait, what is that? 40 north by 74 west. That's not Paris, that's New York.
How did you know that?
One thing I had in that tower was time, Mr. DeWitt. Time to study things like geography.
I owed money, and there's a fellow who... He offered to wipe away my debt in exchange for you. Come on. Come on. Everything's gonna be okay. Will you just turn around and talk to me and we can...
Uuu. To córka Jacka. No właśnie ten klucz mi tak zaświtał, że to przecież była podstawowa broń w jedynce. Booker, co ty zrobiłeś, Booker? No come on. Nie. Aha. Tu wszyscy nas nie lubią.
Oh, shit.
Daisy, fresh air did the trick. This one's awake.
So you're this false shepherd we've been hearing so much about. Caused a mess of trouble at the raffle.
You Fitzroy?
Nothing but.
I got no quarrel with you or your Vox Populi. This is my airship you're hanging me out of, and I got perilous need of it.
Really? 'Cause it sure looked like old Comstock's airship to me.
Listen, I ain't looking for a fight.
There's already a fight, DeWitt. Only question is, which side you on? Comstock is the god of the white man, the rich man, the pitiless man. But if you believe in common folk, then join the Vox. If you believe in the righteous folk, then join the Vox.
I just want my ship.
And the Vox shall give her to you. But first, you must help the Vox. Down in Finkton, there's a gunsmith who can supply weapons to our cause. Get our guns from him, and you shall have your ship back.
Kurde, no.
Gotta find Elizabeth before she lights out of here.
Nie mogłeś najpierw ich zabrać do Paryża, a potem do Nowego Jorku? Najważniejsze to się wydostać z tej... Stolicy obłudy, o!
They fire the man?
Flying squad came and took him. You ain't gonna see him around no more.
Samuel always thought that the pew on Sunday went hand in hand with the desk on Monday. Science is the slow revelation of God's blueprint. After 2 years in the Lamb's Tower on Monument Island, he took ill with cancer of the stomach. I prayed to the prophet, and the prophet delivered unto us a miracle through his servant Fink. I do not know if I will ever get used to a husband bound in a skeleton of metal, but better a handyman than a dead one.
Huh. Handyman. Huh. Zapomniałem o tym. O, piąteczka. A tutaj... A może... A co nam da ulepszenie tego? No, nie, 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 nie. Pozostanę przy klasyce. O, nie chcę im psuć pracy, zabawy. Czyszczenie podłogi, taka zabawa.
This shift to be over.
Co nie robią? To jest ich Vox Populi, to jest ich równość. Czy oni mnie właśnie wysadzili u Comstocka?
Edward Teddy Taylor, a white man, 17 years old, charged with spiritual wrongdoing for performing routine daily prayers to the founding fathers.
A jednak. Uuu, a co mam? O nie, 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 nie. Tego nie zmieniamy. To jest bardzo przydatne.
Was captured by the pro-union police force of Greenville, Texas today. On their way to the Greenville jail, a mob of citizens overpowered them and took the prisoners. Faggots were stacked in the courtyard
No przecież dostałeś w łeb.
cooking oil was poured and a match set. Taylor was slowly roasted until dead before some 600 abolitionists.
O, twardzi są.
So is treated the whitest man in the United States of Un-America.
Rany!
To są jakieś...
Evident. The Lord judges.
Wow! Fuh. Moje pazerstwo mnie kiedyś zdławi. Nie, nie, nie. Pistolet nie. Mało pocisków, więc pochodzę tym. A tutaj coś jest? Nie, tu nie można chyba, że kuckiem? Nie. On chyba nie strzał strzałów. Okej, moment. Tutaj wszystko. Z tej strony? Nie. Wow, ogrom... O, zaraz, zaraz. Snajperki nie chcę.